Witamy ponownie, tym razem w specjalnym odcinku świątecznym.
Jak widzicie, jesteśmy w grze Serious Sam H D. Jak, jak, jak to nie? H D.
H D. H D.
O jest, of course.
Wow!
Yy, przede wszystkim chcemy życzyć wesołych świąt. Wiemy, że wczoraj była Wigilia, dzisiaj jest pierwszy dzień świąt. Ale wczoraj mieliśmy strasznie dużo na głowie. Szczególnie jedzenia. Ale to nie na głowie, tylko w brzuchu. Ha, ha.
Ja jest of course.
No ale nie jest za późno oczywiście, żeby życzyć wszystkiego najlepszego z okazji świąt. Tu mamy nadzieję, że dostaliście dużo prezenciorów od Mikołaja. I że się nażarliście.
Serious Sam jest starą grą, tylko ta niedawno została odrestaurowana. Co jest to bardzo fajnym pomysłem było, bo ta gra jest ponadczasowa.
O! Byku. Ja go zabiłem.
O nie, przepraszam.
Ale żeś wrzasnął. <laughs> O, o.
Ała. Ja gram... O, pokażę. Jestem Elvisem, a jazzzgod gra Mikołajkiem.
Dobra, ja załatwię tego oszusta, który się pode mnie podszywa. Tak, to ja wam prezenty wczoraj przynosiłem, tak. Idź, włączaj.
Ty masz włączyć, myślałem.
Ja włączę teraz. Ej, ty!
<laughs>
Kurde, się wrobiłem, no.
Pokażę im tego cwaniaka. Jego z noża, o, z noża go.
<laughs> Tam będzie biec. Jest, jest, mam go.
Co on, Matrix?
Dlaczego nic nie wypuścił?
Wszystko zabrałem.
A to jak to było, że wcześniej ty zabrałeś i ja zabrałem?
<laughs> Bo walnął przy okazji ten. O, bo trzeba było dłużej poczekać, aż chyba wypadnie mu coś.
Tak.
Ojej, ja go znożowałem.
Wait for me!
Tak mi przykro.
No fajnie, zamknęła się brama.
Nie wyjdziesz? A.
No wejdę, ale to niegrzeczne. A tu nie będzie miniguna?
Będziesz słuchać muzykę.
A nie, zaraz, Thompson.
Weź sobie granatnik. Albo nie.
Granatnik jeszcze nie właśnie, no. Tych małych załatwiamy tym. To ty weź tym uderzaj, ja będę granatnikiem... Nie, rakietnicą.
Trudno powiedzieć, czy coś się tak strasznie zmieniło w tej grze, oprócz grafiki.
Nic się nie zmieniło oprócz grafiki i bardzo dobrze. Świetna gra.
Znaczy czasami niektóre elementy zostały tego... No nie tyle... No, zmienione, ale...
Zepsute.
No właśnie nie tyle może zepsute, co zmienione.
Nie, niektóre ze, z momentów są zepsute.
Ale nie, nie tak, to prawda, niektóre zepsute są.
Naprawdę. W pewnym etapie jest pokój, który się kręci.
I zmienili go, że on się już nie kręci, tylko kręcą się w nim ścianki, które mają, które mają w sobie dziury,
Takie wstawki jakby. Które trzeba przeskakiwać co jakiś czas.
które trzeba przeskakiwać co jakiś czas, no właśnie. I moim zdaniem fajniejsza była... Jak to powiedzieć? Konwencja?
Lepszy pomysł mieli w początku.
Lepszy pomysł był z obracającym się pokojem niż z jakimś, jakimiś ściankami, które przeszkadzają. Chodzi o to, że bardziej przeszkadzał przecież ten obracający się pokój. I o to chodzi, to ma być trudne.
Żyjesz?
Co?
Żyjesz?
Uuu, już nie.
Moja! Po co tak, wy, po co tak wyrwałeś?
Bo jestem I'm Santa, bitch!
<laughs> You are Santa bitch? <laughs>
Nie! <laughs> I'm Santa's bitch! Nieładnie tak, nieładnie. Świąt, świątecz, świąteczne przecież ten.
Nie to! Ty, on uciekał przede mną.
Świąteczne, czy...
No też prawda, no bądźmy grzeczni.
No nie!
Tak. E, no, no bez przesady!
Znaczy tak, tak, ale zginąłem.
To nie taka tragedia!
<laughs> O nie!
Uwaga, rakieta!
Spokojnie, mam immunitet na rakiety.
Ty, oni uciekają. Idioci, nie tu! Nie tutaj! Hej! <laughs> Nie wierzę. <laughs> Plecy, plecy, plecy!
O, o! Gdzie? A, tam jest.
Na górze!
Bum, bum. Snajper, snajpa, ja, ja ich załatwię.
Co moimi rakietami?
Dakta, dakta.
Mam nadzieję, że muzykę słuchać. Bo na tego, bo robiliśmy specjalne testy i gra jest jako tako w ogóle głośna. O! Poszedłem, za daleko poszedłem już.
Ty, zmieniła się muzyczka mi.
Uwaga.
Ogólnie ta gra jest dość trudna, wam powiem. O! Czy on ma działa?
No to te, te czasy jeszcze, kiedy gry były wymagające.
Zaraz zresztą zobaczycie, o co nam chodzi.
Trochę trudno się przyzwyczaić, że bronie są pod innymi klawiszami.
Ty, co ja wziąłem? Przywołałem sekretnego Mikołaja. Gdzie on jest? Szukaj go.
Tu biegnie.
Bij go. Cwaniak, kolejny się pode mnie podszywa. Czekaj, bo z tyłu pamiętam był demon.
Mam go, zabiłem go. Poważne y, obrażenia tu są. Nie bierz ich. Wiesz czemu.
O, kosmicznym... O, wow. Biomech. Co się dzieje? Z biomecha pod biomecha?
Zaraz rozwaliłem te działka.
Znowu zginę, znowu zginę. Santa Claus is dead. <laughs> Sorry.
E? To głupi jesteście.
Czemu nie mogą mnie zranić?
Dlaczego nie rozwaliłeś działek?
Rozwaliłem. A, już obrywam. Mam ci musieli być zbagowani jacyś.
Okej, y, załatwmy ich szybciej, żeby wiesz.
To musisz ten. <laughs> O nie. Ty, rakiety jeszcze rozwalają jego tego, kulki.
A się do...
Znaczy...
Ja się dowiedziałem...
Kulę.
Ja się dowiedziałem, drogie panie.
Nie, nie to.
Szybciej, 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 szybciej.
Tam jest, tam są poważne obrażenia.
Super. Poczekaj, poczekaj.
Tylko nie wiem, czy przetrwam.
Czym mam go walnąć?
No jak, no nie. Jać. Radź sobie.
Poczekaj, ja mam nieśmiertelność.
Nie mogę się wcześniej. Weź go, tego, tego, ja, piłą go.
Kończy mi się.
Jest.
Okej. Ty go zabiłeś.
Zgadza się.
To nie fair. Narażam się tutaj z piłą mechaniczną, łańcuchową. Właśnie, drogie panie, dowiedziałem się, że wy, jeżeli jedno do drugiej powie, ty połóż tamto koło tamtego, to wy wiecie, o co chodzi.
Fenomen.
No dla mnie tak.
Zaraz, zaraz, coś się tu powie.
<laughs>
A! Tu nie, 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 rozwalaj bałwana jeszcze.
Bo to jest y, bałwan niespodzianki.
O! Bo mówiliśmy na niego wcześniej świniak, ale w, w wersji H D wygląda jak żaba bardziej, nie? Dziwaczne. A tak wydaje jak...
No właśnie robi takie...
No tak, no to jest coś w tym rodzaju.
Patrzcie na tego ba... ba...
Macie prezent świąteczny.
Wiesz, co chciałem powiedzieć? Patrzcie na tego Batmana.
<laughs> Fenomenalny bat.
<laughs> Rany. Patrzcie, bum.
Matrioszka.
Drugi bałwan. Trzeci bałwan. Czwarty.
Taki maluteńki, tam taki malutki, jeszcze mniejszy, taki będzie.
Piąty? A to są białe...
O! No.
Ja się wycwanię i będę z tego.
Już. Schował się, cwaniak.
No z zadomku waliłem. Ej, em.
E, za domkiem, no, waliłem.
<laughs>
<laughs>
Gra słów. <laughs> Tak jest.
Czekaj, czekaj.
Co, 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 co?
No bo jestem w tyle, no. No w tyle, no!
O co? No tyle, no! Zaraz powiem swoim pięknym akcentem higienist.
<laughs> A ten. Bo my często graliśmy w tę grę tego, znaczy no często, no. Znaczy nie często, trudno powiedzieć.
Dużo! Znaczy nie w H D. W H D dostaliśmy wczoraj.
Chodzi normalno, ale trudno powiedzieć czy tego. Czy graliśmy tak często.
Au.
Ale większość właśnie tych, takich yy, sekretów znamy, gdzie są i tak dalej.
Sekretów.
To jest fajna gra, bo nie martwisz się o nic tak naprawdę.
Właśnie w ogóle bardzo polecamy tę grę, bo ona jest bardzo tania. dwadzieścia złotych za dwupak pierwsze i drugie starcie.
Nie tylko H D, ale i to jest ta, pier ta pierwsza, klasyczna część.
Bardzo polecamy tę grę. My tak tego, my niestety tak zrobiliśmy, że mamy tylko drugie starcie, ale i tak drugie starcie naszym zdaniem jest o, o, o niebo lepsze niż ten.
Dokładnie, i tak bym pier pierwszą część nagrał. Znaczy pierwszą część, no.
Znaczy to pewnie jakbyśmy mieli, byśmy zagrali, no tak. Ale dużo, dużo zostało, znaczy dużo, niewiele zostało pozmieniane w tej grze.
No cóż się. <laughs>
Ale jak już mówiłem na przykładzie tego pokoiku, niektóre psują, niestety, są zbyt ambitni ci twórcy.
No lol. Twórcy.
Znaczy byli, bo już stworzyli tę grę, prawda?
Ale za bardzo chcieli poprawiać.
Co to było? On spadł na dół?
Kto?
Lawisty.
Lawia, lawias. Ale to była akcja.
A i oczywiście, nie, tu, tutaj fajnie, tutaj fajnie, że się łączy ta gra ze Steamem.
Hehehe.
Tak mi się wydaje, że fajniej. Au! Da, ja się zajmę tymi...
O.
O, o! Ty patrz, ten utknął.
Co stało?
Nie zabijaj go.
Czekaj, podejdźmy do niego. Ciekawe, czy jak zmieni trajektorię.
Ty, pa.
In the help me?
Czekaj, czekaj, czekaj.
Co my?
Eee, halo?
No wrobił mnie, no wrobił, no. A!
<laughs>
No nie! Jak mogłeś?
Bo byłeś niegrzeczny.
<laughs> Wrobił mnie.
<laughs>
Święta! No dupa, no.
Nie.
Nie, nie, nie.
Jestem trochę chorowity, umiem świetnie udawać higien... Znaczy na tego. Jak imitować się mówi? Higie...
Naśladować?
Naśladować higienistkę z Władcy Mu... Władców Much. Znaczy, nie jesteśmy fanami tego serialu, ale ma momenty i odcinki.
Ale teraz ma swoje właśnie tak, dokładnie.
I czasami nam się zdarzy obejrzeć jakiś odcinek.
Jak już nie ma nic do oglądania. No.
Najlepszą postacią naszym zdaniem jest oczywiście higienistka, no. No ma taką kwestię. No dupa, no, du no dupa, no!
<laughs>
No tak, no. No bo oczywiście higieni pod higienistkę podkłada głos mężczyzna, tak?
No właśnie, dlatego jest taką fenomenalną postacią, tak? Nie ubliżając.
Ale my tutaj schodzimy na Władców Much, a tutaj kroi się sieka. Kroi się sieka. Ja to dzisiaj mam wennę, wam powiem.
A tu będą problemy, bo lawa.
Ale moim zdaniem głupio, że zmienili taki klimat w, świąteczno-śnieżny, taki lawisty, podziemny jakiś, kurde.
O, uwaga! To tu łatwo spaść. No kogo, w co kogo ty rzucasz, koleś, ty? Dobrze się czuł? <laughs>
Lawiści też byli bardziej wyraźni, tak wyglądali jak ludzie trochę.
No nie, twarze mieli nawet.
A teraz to wyglądają jak po prostu kubka lawy.
What? <laughs> Sorry, ale...
Bierz laser.
Prawie się jeszcze pojawił. A nie, to już go zabiłeś? Dobra, to szybko, raz, dwa. Poczekaj, niech się pojawił najpierw.
Nie, uciekam. Ała, ała, ała.
Robią mnie!
Nikt się nie wyrobił. Tak to było!
Nie, no, zginę, zginę, przykro mi widzowie.
No zginę, no!
No przez ciebie, no!
<laughs> Przeze mnie, no. Oj, nieważne. Ojej, ja też zginąłem.
Bardzo dobrze.
Nas?
A!
Lawą?
Lawą! Polski język jest taki piękny.
Uwaga! Człap, człap, człap.
Wow.
Człap. Tak, tak ten, tak, e, jak się mówi?
No szalancko.
Nonszalancko.
Chyba.
E, chyba.
<laughs>
Nie, nie, nie wiem, co to znaczy, ale chyba nonszalancko.
Uwaga, tu będzie ten duży P, typ. Jak pamiętam dobrze.
Weź ten, nie, tu będą ci.
Kościani.
Kościani.
Będą biegli stamtąd. A. <laughs> A fajnie, że rakiety też można rozwalać. Uuu. O, a. Uuu.
Widziałeś go, jak trafiłem?
O, tam tak, tak, życiu, życiu. Uwaga.
Ale to masz serce.
Dlatego chcę wziąć życiu najpierw. Ty, ty... Plecy!
Mikołaj wszystko widzi i słyszy. Byłeś niegrzeczny, Białechu.
Biomeo, tak.
Die! You naughty naughty.
W prezencie dostaniesz śmierć!
You naughty naughty boy.
And you're not not the alien.
O, czekaj, czekaj, weź spójrz na, weź na tego, nie, nie bierz tego serca, spójrz na nie.
Tam na dole coś jest, teleport tam jest. A, tam byliśmy.
No ten, którym się przenieśliśmy. Poczekaj, nie, nie bierz, nie bierz, patrz na serce.
<laughs> Okej.
Last Christmas I give you my heart, and the, tak to very next day you give it away.
This year.
This year.
<laughs> Dobra, nieważne.
<laughs> Coś tam, nie pamiętam dalej, ale na końcu było I, tak.
You take me just from tears? Nie, to nie nieważne.
Nie, nie. I give it to someone special.
Nie, nieważne. Nieważne.
A i tak najlepszą piosenką na święta jest ten. Jest taki dzień czerwonych gitar i zapuścicie sobie i mówię wam, jest. Śpiewałem w autobusie w środę, jak wracałem z uczelni, to... No, mówili, że pięknie śpiewa.
O, to będzie fajne. Tak, jedna osoba. I to, i to i w żartach.
Okej, idź pierwszy. Co, co, co? <laughs> Wszystko słyszę.
<laughs> Też dobra.
Czekaj, czekaj!
Stojak. O, to jest teleport.
Nie pamiętasz?
Nie, myślałem, że takie przejście takie lustrzane będzie. O! I to!
No.
Au! Dostałem od czego?
Wow, ale ci pyrgnął.
Od czego dostałem?
Bo tutaj też zmienili, że jak puszczają te bombki samonaprowadzające właśnie ci wrogowie, to zmienili, że są bardzo inteligentne te bombki jakieś. Jakby same żyły i...
No no! <laughs> A, nie mogę już wziąć po prostu.
Co dzieje? Zaraz, au!
A, nie żyję. Granaty!
Jakie granaty, bierz snajperkę.
Ale nie, musiałem zebrać.
O, o! A i zmienili też ustawienie e, klawiszologii.
A!
Co do tego, broni.
Czemu dostaję? Od czego dostaję? No dupa, no! <laughs> Sorry. A tam pobiegłeś sobie. Co ja, czego dostaję? Co się dzieje?
No ja to passę mam.
Reaper, a tu dostaję bez powodu. <laughs>
Ty masz samych, sa, samych tych bohaterów jakichś dziwnych, alkoholicy, yy,
No a co, Elvis to kim był? Co planujesz?
samobójcy, no.
Drago, dragi i tak dalej, no.
Yy, o. A powiedz, powiedz to, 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 te, te, te z bykiem, bo nie chcę ci zabierać.
Co z bykiem?
No mówiłeś.
Jak to?
No, no, no jak będzie?
<gasps> Będzie być...
<laughs> Dokładnie.
A, nie no, bez przesady. No, to taki śmieszny jest?
Nie no, ale chciałeś powiedzieć.
No, mów to, no.
Ale ja patrzę na ciebie i ja wiem.
No chciałeś powiedzieć, no nie wstydź się, słowo, no. <laughs>
Ja wiem, że Mikołaj chciałby, żebyś to powiedział.
No ty jesteś Mikołajem, no.
No, do, no to dlatego mówię, że wiem, tak? Ała! W wagonie jeszcze wystrzelił ostatnią rakietę.
<laughs> Nie. Wiomech y, ostatnim tego rozpaczliwym, jak to powiedzieć? Podrygiem. <laughs> Nie, tego.
Podrygie.
Rany, jak to się mówiło?
O!
Rozpaczliwym aktem czegoś tam.
Uważaj plecy.
<laughs> Rozpaczliwym aktem czegoś tam. <laughs> Jak to brzmi po prostu przejmująco. No, przejmująco.
Wow, rozpadł się na moje kawałeczki. Niczym milion łez.
Ty, on żyje. Ty dostał rakietę i żyje. Ludzie, widzieliście to?
Jak go trafię granatnikiem, to jestem mistrzu. Jestem mistrzu.
Zmienię tę broń, no! No dupa, no! <laughs> O nie.
Uwaga, uwaga! Ała, jak mi trafił? Przecież skoczyłem sobie. A każdy wie, że jak sam, jak poważny sam skacze. Serious Sam, when Serious Sam is jumping, nothing can hit him.
Już koniec?
Chyba tak.
Rany, chyba, nie wiem, strasznie zredukowano też tego, liczbę wrogów.
Liczbę wrogów.
Patrz, on, on, on leży.
Nie przeszkadzajmy mu, co?
On nie, czemu nie zniknął, co? Śpisz, stary? Lol.
<laughs>
Trzeba przystrzyć trochę z tej strony.
I pod pochami.
Oliwka, cytrynka, tomato. Dobra. No i to już koniec naszego filmiku bonusowego, świątecznego, mikołajowo-elvisowego. <laughs>
<laughs>
No już wiecie, co się z Elvisem stało, tak? Na biegunie siedzi.
No właśnie.
Pomaga tam pakować te prezenciory.
Z, z Mikołajem. To jest fajna muzyka. Dobra, ale my życzymy wam jeszcze raz, yy, no bo jeszcze okres świąteczny tak naprawdę trwa, więc jeszcze wesołego, ciepłego okresu świątecznego, ciepłego, oczywiście w przenośni, no ciepłego du-, w duchu.
Ciepłego? No ja chcę śniegu, śnieg, ja chcę śnieg!
No, coś, ale dupa mu, ale nie, dobra, ale chodzi o to, że ten.
No. No, przede wszystkim życzymy wam, mamy nadzieję, że się najedliście, że dostaliście dużo prezentów i żeby jak najdłużej trwała przerwa świąteczna i żebyście mogli się rozleniwić o tak.
No właśnie. Dobre jedzenie, dobre jedzenie, farsz z uszkami. Jest. Jeszcze życzymy wam, yy, Sylwestra życzyłeś?
Nie.
Sylwestra też, pamiętnego lub nie, niepamiętnego, dlatego, no dla ludzi, nieważne, no dla każdego jest inaczej, ktoś chce pamiętać, ktoś chce nie pamiętać, tak?
Pamiętnego lub nie. Dla każdego coś miłego, tak? Zawsze ktoś to pamięta i nie pamięta, tak?
Dokładnie.
Wybierzcie sobie numerek. <laughs> No dobrze, no koniec.
No.
Do zobaczenia w następnych, zagrajmy i tak dalej, i tak dalej.
Do zobaczenia w następnych seriach. Adios.